Witam wszystkich, nazywam się Anna Ciarkowska i jestem uczennicą klasy czwartej. Moje pierwsze wiersze powstawały w chwilach ciszy, spokoju, po prostu w nocy. Na początku nie zdawałam sobie sprawy z tego, co powstaje w moich myślach. Postanowiłam więc zapisać je na kartce i tak trwa od prawie 2 lat. Piszę niestety tylko w chwilach przygnębienia, dlatego moje wiersze są smutne, nostalgiczne, zmuszają do refleksji nad kondycją człowieka i nad jego relacjami ze światem. Zastanawiam się, czy przypadkiem nie zgubiłam się w tej rzeczywistości. Pisząc swoje utwory, wyrażam nurtujące mnie uczucia na temat życia, znalezienia człowieka w tym świecie. Mówię o bólu, cierpieniu. Świat, w którym żyjemy, właśnie jest pełen właśnie takich uczuć bardzo bolesnych. Wierzę jednak, że każdy z nas kiedyś odnajdzie światełko nadziei i odzyska straconą radość, chęć do życia. Odnajdzie się w czasem trudnej do zniesienia rzeczywistości. I właśnie owa nadzieja będzie często pojawiać się w moich utworach. Dziękuję.
Kolejny już raz ktoś zasypał mnie lawiną skał, niszcząc każdy skrawek mego ciała. Jednak moje obolałe serce postanowiło ożyć, by nakazać rozumowi podnieść wysoko głowę, jak najwyżej, do chmur. Odrzucić twardość i sprawiony ból i uroczyście rozpocząć nowe życie.
Dzień rozpaczy. Porzucona przez kochanka, opuszczona przez przyjaciół. Stracona. Wygnana ze świata obrzydliwie mądrego, poddanego zasadom nieznośnym dla człowieka, który marzy o odrobinie szczęścia.
Będę zawsze nosiła kamień Który utrzymuje mnie na ziemi. Jest dla mnie przypomnieniem, że nie wystarczy marzyć, tylko widzieć prawdziwą rzeczywistość, która bardzo ciąży, chociaż inni są już dawno w siódmym niebie.
Za plecami nadziei stoi rzeczywistość. Ma małe serce. Rani, gdyż sama bólu nie czuje. Nie kocha, gdyż nie zna takiego uczucia. Nie pomaga nikomu. Umie tylko okazać, jak bardzo okrutna i bolesna potrafi być prawda.
Ściana, wielka, gruba. Choć w nią uderzam, nie odpowiada. Choć ją ogrzewam, jest nadal zimna. Moje serce nie potrafi jej przebić i wciąż oddziela mnie od ciebie.
Odkryj we mnie to, czego nikt wcześniej nie odkrył. Pokochaj mnie tak, jak nikt wcześniej mnie nie pokochał. Nie pozwól mi cierpieć, na co wcześniej pozwalano. Bądź zawsze przy mnie i nigdy mnie nie opuszczaj.
Nie każdy wie, czy w dobrym kierunku wędruje, czy poszukuje szczęścia, czy z dala je omija. Wie, że mówiąc tak, odmawia wielu rzeczy. Mówiąc nie, jeszcze więcej odrzuca. Więc może lepiej milczeć, wtedy Nie stracimy.
Bezsenność pływa bezszelestnie, jak bunt papieru długopisem. Buduje myśli, słowa wierszy. Bezsenność każe mi znaleźć listy. Pełnią księżyca budzi ze snu, jak lukrowane do mgłę ciasną. Wysyłam listy bez adresu, lustro z czopami, śpiące miasto. Na, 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 na. Z kobaltu nocy niby z dzieży czerpie ornament, kreśli wzory, maluje bloki jak talerze.
Stroi je w kwiaty i w kolory. Na, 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 na. Senność pływa bez przelasu, kartką papieru, długopisem. Buduje myśli, słowa wiersze. Bezsenność każe pisać listy.